Związek Dużych Rodzin trzy plus ciągle organizuje akcje, które mają na celu zbiórkę funduszy na rzecz Bernadety Olejarskiej. W ubiegły weekend Z D R trzy plus zorganizował w Jazz Club Muzeum koncert charytatywny, a już jutro i w sobotę odbędą się kolejne akcje. W piątek dwudziestego siódmego lutego o godzinie szesnastej w Zespole Szkół numer jeden w Byczynie odbędzie się spektakl pod tytułem Królewna Śmieszka i Przyjaciele.
Ten teatrzyk przygotowali wolontariusze ze Stowarzyszenia Z D R trzy plus.
Po spektaklu będzie możliwe zbadanie wad postawy, odbędzie się również specjalna licytacja.
Jest to y, absolwentka tej szkoły, więc y, do akcji przyłączyli się zarówno dyrekcja szkoły, rodzice, jak i cały sztab ludzi i tam y, oraz Elwita.
Natomiast w sobotę o godzinie dziesiątej w Młodzieżowym Domu Kultury na Osiedlu Stałym odbędzie się koncert charytatywny Dawida Zarzyckiego pod tytułem Drzewo Jozuego.
Będzie koncert pianistyczny Dawida Zarzyckiego, a potem zespół Kanan z Gdyni zaśpiewa dla Państwa piosenki o wartościach prorodzinnych. Będzie również wystawa prac malarskich oraz grafiki pani Bąk, a potem aukcja tychże wystawionych prac.
Dochód z akcji będzie w całości przeznaczony na rehabilitację Bernadety Olejarskiej.
W imieniu Stowarzyszenia Z D R trzy plus Jaworzno zapraszam Państwa serdecznie do wzięcia udziału w tych akcjach i przyłączenia się do pomocy tej dziewczynce.